Dzień dobry wszystkim. Moi drodzy, po rocznej przerwie związanej z pandemią, gdzie nie mieliśmy organizowanego Dnia Bezpieczeństwa, wracamy do tej dobrej tradycji. Jak sami wiecie, dużo mówimy i dużo robimy w zakresie bezpieczeństwa, ale też nasze statystyki i te zestawienia, które mamy, pokazują, że wciąż mamy sporo wypadków w tym roku. Też tych wypadków wydarzyło się kilka, o kilka za dużo. Dlatego też dzisiaj prośba o to, ażebyśmy poświęcili ten dzień na to, żebyśmy przypomnieli sobie zasady postępowania, żebyśmy odświeżyli sobie też informacje o ryzykach, jakie występują w naszym zakładzie, tak żebyśmy mogli pracować bezpiecznie. Dlatego też życzę Wam wszystkim po pierwsze dobrej zabawy, po drugie liczę na Wasze zaangażowanie. Wiem, że będzie bardzo dobra pogoda, także z mojej strony jeszcze raz wszystkiego dobrego i udanego dnia. Dziękuję.
Chciałbym Wam serdecznie podziękować, że wytrzymaliście, że wytrwaliście ten dzień tematyczny szkoleń BHP i ochrony środowiska. Dziękuję również wykładowcom, że przekazywali Wam wiedzę. Także mam nadzieję, że coś tam wynieśliście, macie jakąś też informację dla siebie. Jeszcze raz Wam dziękuję i do zobaczenia. Dzięki.